No cześć, witam Was wszystkich na moim kanale Tarot Empatii, z tej strony Paweł i to jest taki wstęp dla wszystkich, który nagrywam, w którym chcę się wytłumaczyć, że teraz jakby w tym momencie na ten okres będą połączone czytania na grudzień i na styczeń. Tak trochę się chcę zasekurować, bo przyznam, że czas mnie... Nie mam za wiele czasu, jak pewnie nie tylko ja, tylko większość z nas. I postanowiłem, że złożę te czytania w jedno, <clears throat> żeby na pewno te przekazy się pojawiły. W związku z tym, ponieważ są to łączone czytania na grudzień i styczeń, może być tak, że one będą też się pojawiać w grudniu, powoli dochodzić po prostu. Nie zdążę ich na pewno zamieścić wszystkich przed grudniem, ani nawet być może na początku grudnia. Dlatego proszę o cierpliwość tak naprawdę dla tych znaków, które będą musiały jakby dłużej poczekać. No właśnie, czytania na grudzień, czytania na styczeń. Mam tak, można by powiedzieć, że nie do końca to takie połączenie musi ze sobą pasować, tak? Bo z jednej strony mamy koniec roku, a z drugiej strony początek. No ale jak wszyscy doskonale z tego jakby nawet intuicyjnie sobie zdajemy sprawę, to tak naprawdę ma bardzo wiele ze sobą wspólnego, bo początek jest kontynuacją tego, co było wcześniej. I to, z czym wejdziemy, z jakiego rodzaju podsumowaniem, z jakiego rodzaju przygotowaniem wejdziemy w ten nowy rok, tak on się zacznie. Takie będą w nas emocje, takie będą w nas intencje, takie będą w nas plany. I chciałem właśnie, żeby to czytanie było takim podsumowaniem trochę tego, co było, w celu przygotowania się na to, co będzie. Ja osobiście uważam, że to jest ważny moment w roku, który właśnie pozwala, mam wrażenie, tak wyciągnąć z siebie więcej energii, więcej optymizmu, więcej nadziei, takiego też subiektywnego poczucia szczęścia albo wdzięczności za to, co mamy. To jest nie zawsze łatwe, ale myślę, że zawsze to jest potrzebne. Zawsze to jest potrzebne. No bo przecież chodzi właśnie często o to subiektywne poczucie szczęścia. No właśnie, no i co? Oczywiście zachęcam Was do zalajkowania tego filmu, zostawienia komentarza. Zachęcam Was również do tego, żeby zasubskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. I do usłyszenia kolejnym razem w kolejnych filmach.
Oraz w czytaniach oczywiście, tak dla Was, dla Waszych znaków. Przechodzimy teraz do rozkładu dla Panny. Czytanie będzie odbywać się w intencji rozpoznania wszystkich energii, jakie potrzebujemy znać w tym momencie, o jakich potrzebujemy wiedzieć. Dla większego dobra, dla lepszego samostanowienia o sobie, dla mądrości. Tej mądrości, do której mamy dostęp zawsze wtedy, kiedy otrzymujemy odpowiednie wskazówki od losu. Dobrze. Bierzemy 8 kart na początek. Pierwsza na pozycji przeszłości, potem co jest pod powierzchnią tej przeszłości, wasza teraźniejszość, co jest pod tą teraźniejszością, co jest głębiej. Takie czytanie, że jeden... Zawsze pogłębiamy temat. Wyzwanie, co jest pod tym wyzwaniem tak naprawdę, przyszłość albo wynik i co jest pod tą przyszłością. W tle macie trójkę kielichów, czyli zabawę, szczęście, spotkanie z przyjaciółmi, relacje z innymi ludźmi. I jeszcze weźmiemy sobie po dwie karty. Po dwie karty, jedną na grudzień, a drugą na styczeń. I dobrze, zobaczmy, <clears throat> jak wyglądała wasza przeszłość. Co odchodzi do tyłu? Rycerz mieczy. Mam wrażenie, że jakby kończy się jakiś taki etap związany z dużym przyspieszeniem. Etap, który bardzo was też angażował mentalnie, tak? Dużo byliście w niego, mocno byliście tak zakotwiczeni w tej sytuacji, bo to jakby jest siła, z jakiej bazuje Rycerz Mieczy. Rycerz Mieczy jest kartą dużej skuteczności, dużego takiej zdolności wpływania na sytuację. Wszyscy rycerze. W przypadku Rycerza Mieczy jest to taka Zaawansowana szybkość, tak? I taka energia, która jakby pozwala bardzo mocno w coś wejść, w bardzo krótkim czasie dostać to, czego się chce. Skąd on bierze na to zasoby? No właśnie z tego swojego ego, z tego, że wie, kim jest i wie, co chce. To jest dwór mieczy, a więc dwór myśli i to one jakby kształtują, one są jakby tym paliwem, które pozwalają na taki wysoki poziom zaawansowania, zaangażowania, zaawansowania w efektywności. Pod spodem też są miecze w tym czytaniu, tylko energia bardziej spokojna, czwórka mieczy. Ja myślę, że tutaj te karty mówią o tym, że w przeszłości byliście bardzo dobrze poukładani. Ja tak rozumiem to połączenie tych dwóch kart. Rycerza mieczy, który jest kartą dużej skuteczności, i czwórki mieczy, która jest kartą przygotowania do dużej skuteczności. Takiego odsunięcia się od działania po to, żeby zebrać myśli, zebrać doświadczenia, zebrać wiedzę, to, co jest najważniejsze. Zebrać te miecze, tak, które tutaj symbolizują to, co będzie dla nas najistotniejsze, to, czego będziemy używać w przyszłym wysiłku i czego używaliśmy wcześniej. Duże zaangażowanie, ale też jakaś dojrzałość, mimo tego, że może rycerze mieczy nie są kartami, które są przypisane do dojrzałości, to myślę, że ta czwórka mieczy, ona to trochę równoważy. Może to też oczywiście dotyczyć tego, że były takie momenty w waszej przeszłości ostatniej, które takie były mocno skonfrontowane, tak? Czyli duża szybkość, duży wydatek energetyczny, a potem spokój. Tak? I to mogła być trochę taka sinusoida, mogło być to męczące, jeśli tak faktycznie było, bo nie pozwalało jakby utrzymać rytmu. <clears throat> W waszej teraźniejszości jest paź monet. Ja bym powiedział, że jakiś regres, ale może niekoniecznie w takim znaczeniu bardzo mocno negatywnym. Raczej myślę, że to jest taka reakcja na tą silną energetykę z przeszłości, po to, żeby wycofać się do siebie, tak? Żeby też zebrać to, co robi paź monet, zbiera przy sobie to, co ma dla niego ogromną wartość, co go napędza. To już nie jest przestrzeń działania, to jest taka przestrzeń bardziej posiadania. W przypadku pazia monet tym, co posiada, jest przede wszystkim jakiś rodzaj wiedzy, jakiś rodzaj nauki, jakiś rodzaj doświadczenia, które on kumuluje w sobie i zbiera tak naprawdę. I trochę w nadziei na to, że w przyszłości mu się to przyda, ale też bardzo dlatego, że sam ten proces go fascynuje, sam ten proces go pochłania.
Wycofanie, na pewno bym powiedział, że wycofanie, no. I jeszcze dodatkowo jest to wzmocnione kartą cesarzowej. Bardzo tak tematycznie te dwie karty, tak wizualnie może do siebie pasują, bo mamy tak naprawdę dwie łąki, tak, które pokazują taką przestrzeń spokoju, relaksu, odpoczynku, bliskości z naturą, bliskości z naszym sercem, z tym, czego potrzebujemy, żeby odpocząć, żeby się zrelaksować. Tutaj nie ma ludzi, tak? Tylko jest ta wolna przestrzeń, tylko ja i przyroda. Ja myślę, że to, co powiedziałem o regresie wcześniej, przejście z działalności, z aktywności w taki spokój, w dbanie o siebie, w chęć tego, żeby po prostu co było, to było, a teraz po prostu, żeby było mi dobrze, tak? Żeby za dużo nie musieć działać, żeby za bardzo się nie aktywizować, żeby się nie wystawiać na jakieś niepotrzebne sytuacje. Takie właśnie mocna, mocna współpraca z tą trójką kielichów, nie tylko jako w takiej karty aurze towarzystwa, ale bardziej w takiej aurze karty zabawy. Zobaczmy, co będzie wyzwaniem w takim razie. Może wyzwaniem będzie utrzymanie tego spokoju, tej otwartości. Powiedziałbym, że pewne odgrodzenie się od przeszłości, bo dla mnie bardzo te karty tutaj się oddzielają, tak jakby tu była jakaś granica między nimi i o to chodziło. Jesteście na pozycji pazia monet, trudnością dla was może być paź kielichów. Te karty oczywiście mogą pokazywać dzieci, tak? I bycie w relacji też z dziećmi i tego, że to w to jesteście zaangażowani bardzo mocno. Może jeśli iść tym tropem, to może jakaś dziecięca wrażliwość tutaj być wyzwaniem. Albo wy będziecie musieli na nią odpowiedzieć dosłownie w kontakcie z drugą osobą, albo może też niedojrzałość, tak? Albo może to dotyczyć tego, że po prostu wy będziecie musieli w sobie znaleźć, no właśnie, ten spokój, tą taką przestrzeń absolutnej swobody i absolutnego zaufania, żeby być może połączyć się z tą energią kielichów. No niesamowicie konsekwentne te karty, zobaczcie. Powietrze, powietrze, ziemia, ziemia, woda, woda. Wyzwaniem jest dziewiątka kielichów. Dziewiątka kielichów to jest odsunięcie się. Czyli ja bym powiedział, że wy jesteście w tym stanie odseparowania, zadbania o siebie, skupienia się na tym, co was będzie budowało, ale myślę, że ta przyszłość, która była intensywna, jeszcze na was oddziałuje i ciągnie was w stronę tej przyszłości. Stąd wyzwaniem jest odcięcie się emocjonalne od tego, co było i zajęcie się samym sobą, zajęcie się swoją małą przestrzenią. W dziewiątce kielichów nic się nie dzieje, ale w dziewiątce kielichów właśnie o to chodzi. To nie jest siódemka monet, w której nic się nie dzieje, a my czekamy, żeby coś się wydarzyło, żeby się zjawiły te owoce naszej pracy.
Tylko w dziewiątce kielichów nic się nie dzieje i to nam daje szczęście, to nam daje satysfakcję. To jest to nasze królestwo, na które czekaliśmy, ten święty spokój. To jest wyzwanie, tak jakbyście jeszcze musieli o to powalczyć. Nie wiem, czy tutaj akurat ta metaforyka walki jest dobrym słowem. Może bardziej popracować, zastanowić się, w jaki sposób ten stan uzyskać. No dobrze, zobaczmy, co przyniesie przyszłość dla Was. Mamy tą eksplorację, że tak powiem, dworu wody. Tutaj się pojawia tym razem rycerz kielichów, tak jakby to uspokojenie, które się zadzieje. Myślę, że w grudniu ono w końcu przyjdzie właśnie w takiej postaci rycerza kielichów, prawdopodobnie w styczniu, tak, czyli przeformułowanie tej dużej aktywności, tej zadaniowości, tego ja, co ja chcę, tak? I że muszę to zrobić tu i teraz, poprzez to uspokojenie, poprzez pracę nad sobą. Myślę, że właśnie taki relaks życiowy ogólnie i wycofanie się z aktywności przejdzie w taką pozycję, że też to, co ja chcę, też to, co ja mam wartość, ale ja już to robię w swoim tempie. Robię to zgodnie ze swoją naturą, tak? Ze swoimi pragnieniami. Nie wysilam się, tak? Nie skonfrontuję się i nie zderzam. Na końcu, pod powierzchnią tego rycerza kielichów jest, wróciliśmy do dworu powietrza, ale zupełnie innej energetyki, bo mamy królowę monet, tak? A więc jakby tą najbardziej spokojną z wszystkich kart dworskich, jeśli chodzi o dwór powietrza. Tutaj przede wszystkim chodzi o rozsądek i zrównoważenie. To jest kontrola emocjonalna. Taka nawet trochę taka za bardzo, nawet takie trzymanie trochę siebie na dystans. Bym powiedział, że w królowa mieczy czasem potrafi tak swoje własne emocje trzymać na smyczy. Tak? Ona będzie to kontrolowała wszystko, bo największą wartością dla niej jest rozum i nie wyjście z jakiejś takiej pozy, z takiego zachowania, bycia w całkowicie kontroli. Żeby inni to widzieli, że jest tak na wysokim piedestale, że nie może być skrzywdzona. Myślę, że ten pewien rodzaj izolacji, odsunięcia się od spraw, być może które gdzieś was angażowały, może były trudne, niewygodne, może was po prostu tak zmęczyły, że już chcecie być od tego odsunięte, uda się. Uda się na poziomie emocjonalnym, ale też na poziomie intelektualnym. To ja widzę tą integrację. Będzie jakieś wywyższenie tutaj dla was.
jakiegoś rodzaju. Zwłaszcza, że jesteście na pozycji przecież, no niby pazia monet, chociaż tutaj też była cesarzowa, to nie jest jakby niska energetyka, wręcz przeciwnie, tutaj na razie jedyna wielkie arkanum, które się pojawiło, ono tak myślę, taką rzuca aurę na całe to czytanie, tak, że to, co powiedziałem, chodzi o to, żeby zwrócić się ku sobie i ku temu, czego w tym momencie potrzebuję. To mogą być spokojne czynności, bardzo konkretne, bo to jest energia ziemi, a więc wszystko ukonkretnia, które będą wam sprzyjały. W tym jakby otrzymaniu takiej aury spokojnej wody, nie? Bardzo takie to czytanie jest, no to jest taki w ogóle przestrzenny ten tarot, ta talia, ale tu właśnie zobaczcie, dużo wody, dużo łąki. Ta woda nie jest absolutnie wzburzona, tylko taka spokojna, relaksująca. Te zimne karty tutaj jedyne to są to jest ten dwór mieczy. Ale już nie w tej królowie, która jest ponad to i znowu pokazuje tę przestrzeń. Patrzenie z wyższej perspektywy. Dobrze, zobaczmy kartę na grudzień. Piątka mieczy. To jest to, o czym tutaj mówiłem, nie? Że to jest jakaś taka energia z przeszłości, która jeszcze na was wpływa i na którą próbujecie zareagować, która była taką energią konfliktu. Musieliście na coś odpowiedzieć, byliście bardzo zaangażowani, myślę, że bardzo was to spaliło i to nie jest tak, że nie mieliście w tym sukcesu, bo ten rycerz mieczy pokazuje, że jakoś sobie radziliście w tym wszystkim. Ta czwórka mieczy też pokazuje, że to też nie jest tak, że wylecieliście jakby spoza kontroli. To jest sensowne, tak? Bo jeśli ma się wszystko skończyć królową mieczy, to ona skądś się musi wziąć. A ta czwórka mieczy pod spodem przeszłości pokazuje, że macie zasoby do tej takiej precyzji intelektualnej, też w samokontroli, też w takiej autoanalizie, też w podejmowaniu dobrych, właściwych decyzji, ale mimo to ta energia piątki mieczy, czyli takiego wojowania, zaangażowania, zmagania się z różnymi sprawami, też może takiego, w piątce mieczy najbardziej jakby charakterystyczne jest to, że cały nasz umysł, całe nasze myśli podporządkowane są jakiejś niewygodnej, konfliktowej zazwyczaj sytuacji. I my jesteśmy cali w tym, po prostu cali w tej sytuacji i nie możemy z tego wyjść. Trochę tak jak ta postać tutaj, nie? Która faktycznie jest otoczona tymi sowami. Chodzi o ochronę, nie? Ale ta agresywność jakiegoś rodzaju gdzieś się tutaj wysuwa na plan pierwszy. Styczeń. W styczniu mamy tym razem <laughs> siódemkę mieczy, a więc myślę, że gdzieś, ja bym tak powiedział to, że będzie czas na jakiś rodzaj nowych zmagań po prostu.
Z czymś będziecie musieli wejść w konfrontację mimo wszystko, ale bardziej spodziewam się z pozycji właśnie tego rycerza kielichów i tej królowej mieczy. Siódemka mieczy, ona bardziej zwraca uwagę na taki element poradzenia sobie, ale sprytem. Tak? Jest niewygodna sytuacja, w której funkcjonuję, ale jakby działam ze sprytem. Nie w takiej... Tutaj na tej karcie nie do końca to widać, nie? Bo mamy bezpośrednią konfrontację właściwie. Karta jest dosyć agresywna. I to jest zgodne z naturą karty, to znaczy ten element agresywności, tylko że on w siódemce mieczy odbywa się w sposób sprytny. Dostaje to, co chce, ale nie poprzez wzięcie udziału w bitwie, ale poprzez wyminięcie tej bitwy. Stąd ja myślę, że ta królowa mieczy w tym czytaniu jest niezwykle istotna, tak? Bo ona, zresztą to, że te miecze się tu pojawiają, tak? Ona jakby da wam te zasoby, ten sposób działania może bardziej, ten styl działania właśnie, o którym mówiłem, że jest taki wyważony, taki spokojny, taki zdystansowany, nie idę za emocjami, tylko za rozsądkiem, żeby nawet jeśli pojawi się jakaś sytuacja, z którą trzeba będzie sobie poradzić, może wrócić coś z tego tematu. Po prostu, najzwyczajniej w świecie. Ten temat piątki mieczy, nawet to jest bardzo prawdopodobne, może w jakiś sposób wrócić siódemce mieczy, tylko wy będziecie mieli już inną metodę. Tu była bardziej konfrontacyjna, tu jest właśnie taka bardziej wycofująca się, tak? Nie rezygnuję z siebie, nie rezygnuję z tego, co chcę i z tego, co potrzebuję. Biorę to, co mogę wziąć, ale w resztę się nie angażuję. To jest klucz do tego. I myślę, że to przejście, które tutaj widzieliśmy i które omawiałem już, bardzo Wam w tym pomoże. Okej, słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie czytania, za obecność ze mną na kanale. Zapraszam Was oczywiście do zalajkowania filmu, do zostawienia komentarza pod filmem dla mnie. Zapraszam Was do subskrypcji kanału. Te osoby, które jeszcze tego kanału nie subskrybują, zostańcie z nami na dłużej. Jeśli ktoś jest zainteresowany czytaniem indywidualnym, to może do mnie pisać na adres mailowy. I do usłyszenia kolejnym razem. Pa, pa.